Ile zapłacić Robertowi? 215. No za to jedzenie.
Czekaj. No. Siemanko. Targi, dzień 2, niedziela. Niedziela pewnie będzie taka leniwa, jak co roku. No zobaczymy. Byliśmy przed wejściem. Przed wejściem była mała kolejeczka, ale naprawdę mała, gdzie wczoraj na przykład było Kongo. Wczoraj to tam naprawdę była masa ludzi. Jak wpadli rano na halę o 9, no to już nie szło przejść. Teraz jest naprawdę spoko. Pierwszą alejkę wczoraj zalali wszyscy od razu, a dzisiaj jest naprawdę lajtowo, ale Warszawa późno wstaje, także pewnie dopiero się zacznie. Ten boom wczoraj był tak 10, 12 to było Kongo. Zobaczymy. Siema, siema. Nikt tu nic nie pisze, bo tylko oglądają. Dobry.
Mentalnie, że lepsze. Zrobiłem błąd.
A jak jakość w ogóle widać coś? Bo tu na tej hali wiem, że z zasięgiem jest różnie. Napiszcie tylko, czy widać i słychać. Gdzie jest Boguś? Gdzie jest Boguś? O! Jest Boguś. Jest Murki Bajc. Zobaczcie. Boguś się przygotował na grubo.
Nie kojarzę.
Siema młody. Na rybomanii będziesz?
Nie,
Czy cię wezmą, nie wiesz? Co?
Jak mi tata
Pozwoli na pewno, nie? Pomachaj wszystkim. No. Mały pomocnik.
Chmurki Bites.
Ale to będziecie już przesyłać, czy będziecie sami przymierzać?
Czekajcie, ja szukam jednego zdjęcia. Sorry, kolego. Poznaję tego gościa.
Stalowej Woli?
No i wiesz, i Łukasz dzisiaj targach wypadam, wiesz.
Ciekawe, czy on ogląda. To jest na cykadę Bogusia. Sandacz, sum, bolo, kleń, szczupaki.
Ja skończę katalog z automatu. Słyszałem,
O, jest i Boguś.
Nie wiem, czy go kojarzysz.
Jest i Boguś.
Wszystko ma i kombinowane kalorie to masakra.
Ale cykada wielka.
Właśnie, bo chciałem się zapytać, bo zrobiliście mu takiego zajebistego stronga. Tylko jakiegoś kończaką zrobiliście na takiej cykadzie. No, to robiłem.
A Kamil pojedzie na lód. Paki z Fishbe. Fishbe, tu jest Westin. Westin na pogadankę czeka. Możecie wszystko zapytać. Co tam? Coś tam jest na live'ie, czy nie?
Wczoraj
Idzie Junior. Pogromca charzyków. Taki jest plan, nie?
Biorą? Czy nie biorą?
No, zobaczymy. O, jest i Roman!
Siemano, Kaszu. Jedź tam, Piotruś czeka na ciebie.
Liwe pole. Tak? Dobrze, to idę do Piotrusia. Napiszcie, co chcecie zobaczyć, to wam coś pokażę. Jakie stanowisko byście chcieli obejrzeć? Jurassiki są. Jak zawsze. No. Kupciu już zmarnowany, ledwo siedzi.
Dobra, wziąłem.
Melek już wszystko sprzedał.
Jak sprzedać? Człowiek, zobacz.
Niedziela, a nie, jeszcze są gumy.
Ale to pokaż bardziej, tu pokaż.
A puściłem live'a z rana, bo tak wszyscy są ciekawi, ci co w domu siedzą.
Kurwa, wszyscy z tym live'em, wszyscy z tym live'em, no.
Tak, wszyscy, ale zobacz.
Tak, normalnie byś z łapy połowił, a nie tylko live i live.
Koi, koi. Tak, latara jest fajna.
Cześć.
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 Jeszcze się jak naumisz, to już w ogóle.
No. Jak naumisz i jak będą ryby.
Masz taki numer? Wysłałem ci Marcin Zelek.
Ale ty jeszcze masz, Hubert.
Tak, gada.
U was jeszcze jest.
Jaka? Naprzeciw, za tym, za...
Szukamy coś dalej.
Kupuję do płyty, ale ja...
Kogut, Kogut. Michał Kogut. Michał Kogut, co tu Michał ma? Wszystko.
Wiem. One się dużo nie różnią, nie? Czym one się różnią grafą?
Kogucik. Arbeit. Pan Piotr Piskorski. Jest? Jest. Słuchajcie, pan Piotr Piskorski za moimi plecami miał książki wczoraj o 9 rano, poszedłem zapytać, czy ma dość, bo przyjdę później. I jak poszedłem o 12, no to już nie było. Ale na szczęście miał jeszcze trochę w hotelu i dzisiaj zdążyłem. Mazurska ekipa Angry Pikes.
Ja do łazienki jak poszedłem,
Mają tutaj Kongo, nie będziemy przeszkadzać. Mat Fish. I co tam łowię ryby? Ekipa łowie ryby, łowi ryby. To jak z tym PZW będzie? Dzisiaj wiesz,
Czekamy, czekamy.
Seba będzie. Seba będzie.
Dzisiaj zobaczymy jak.
Dobrze, pokazujemy, jakie mamy łowiska na Mazurach. Tu widzę, jest 55 łowisk, tu 43, gdzie możecie wykupić zezwolenia.
Tak. Tutaj mamy Czaplinek, Drawsko,
Tu jest Czaplinek? O, Drawskie. Zobaczcie, całe gospodarstwo rybackie. Czaplinek.
42 jeziora.
A, 42 jeziora gospodarstwa. Można wykupić zezwolenie online przez apkę. Czyli jedziecie rano o 4 na ryby, to sobie możecie wykupić. Nie trzeba dzień przed. Rzepowo. Ale mają tych jezior, co?
Tutaj klikamy kupuj.
Tak, mała instrukcja.
Jesteśmy w gospodarstwie.
No pokaż. I mamy tu cennik gospodarstwa.
Tak.
Dobra. Cały regulamin i
I tu jest prosta oferta, wszystkie akweny.
wybieramy długość.
Łowimy sobie na przykład wątki z brzegu.
No, dopłata za trolik.
Wybieramy kiedy.
No. Data i
W sobotę 12 lipca sobie pojadę.
na ryby. Płatność online. Kup zezwolenie i sukces.
I opłacamy.
I zobaczcie.
Blik, karta.
Płatność, blik czy karta, co chcemy.
Później dostajecie takie zezwolenie z wykazem, gdzie można łowić.
O. I jak przyjdzie straż rybacka, to im to pokażecie i będzie spoko.
Tak.
Dobrze. Idziemy dalej.
Dzięki, Kaszub-Bait.
Idziemy dalej i przyślemy Sebę. Fish, mat, fish. Rękodzielników jest Czekaj, czekaj. Rękodzieła jest chyba 130 czy 115, nie wiem. Patrzcie tu, jak jest ekipa mocna.
Nie byłeś jeszcze? Ja już zdążyłem wrócić i ty jesteś dopiero.
Nie, dopiero doszedłem.
Dzień dobry.
No, dzień dobry. Ekipa Live Poland.
Tak, witamy w ostatni dzień targów.
I co wy macie do pokazania? Bo musicie powiedzieć,
Zapraszam. Nie no, zapraszamy, wiesz, dzisiaj jest luz, wczoraj to był nieprzebrany tłum i po prostu niektórym niestety nie byliśmy w stanie, niestety niektórym nie mogliśmy pomóc w zaspokojeniu ich głodu wiedzy, a dzisiaj po prostu jest luz.
tak? Okej. A zobacz, ja muszę tak, żeby nas złapać. Tak? Okej.
Dzisiaj możesz tutaj sfilmować.
Szatańskie urządzenie, na którzy niektórzy tak psioczą, że to już nie jest wędkarstwo, ale to jest fajne wędkarstwo.
Tak.
System live, sztyca się obraca, jedna, druga, uchwyty są w osi, ale wiesz co? Jaka fajna trapa live'a.
Jaka trapa, to wszystko jest <laughs> made in Poland.
No, mistrzostwo.
<laughs> No. Także mamy produkt na ten rok.
No.
Najnowszy.
Romuś, powiedz dwa słowa. Powiesz dwa słowa?
Dwa słowa.
O sztycy elektrycznej do systemów live.
Wszyscy
Wszystkich brandów, takich jak Garmin, Lowrance and Humminbird. Mega Life 1, 2, Active Target.
Sztyca live z wszelkimi ugodnieniami,
Tak. Udogodnieniami.
tak. Ugodnieniami dla ludzi.
Sztyca nowa. Dodatkowo nakładeczka, cyk, możemy ściągnąć. Albo taki znacznik, albo taki znacznik. Potencjometr do ustawiania prędkości obrotowej. Pilot do obrotu. Działa?
No oczywiście, dlaczego miałby nie działać?
No właśnie. Tu naciskam i obraca się sztyca.
Ale nie chodzi, żebyś ten pilotem się bawił, bo to chodzi bardziej o pedały, nie?
No. Tak, wolne ręce.
Pedały.
Hasło, wolne ręce. I zobaczcie, o, najlepszy kubek.
Można się kawki napić.
Najlepszy kubek z Kaszub. No.
Ale możemy sobie ten, do płynięcia złożyć.
Pokaż, Romek. A, jednym kliksem?
Tak, jednym kliksem i schować ją do łódki następnym kliksem.
Pokaż. Co ty gadasz?
O! I chowamy do łódki to.
A, do transportu.
Także to jest tych najnowszych takich udogodnień.
Do transportu taki patent. No.
No i wszelkie przesunięcie kątowe. Plus do tego oczywiście, jak komuś by się znudziło, że nie chce elektrycznie, to możemy sobie tutaj powiększyć.
Ej, jest w osi obrót.
Jest w osi obrót, tak jak w normalnej sztycy.
O kurczę. Widzicie? LivePol się rozwija. Tu są, czekaj, pokażę te historyczne.
Historyczne. Od 22 roku, od prawej strony w lewe.
Od 22, no.
No.
Ta była pierwsza?
Pierwszy nasz model, kiedy tylko był pedał i pilot, nie?
Okej.
Potem doszły następne funkcje, już pilot bezprzewodowy, tak?
Mhm.
Tryb skanowania dookoła, ale w pełnym obrocie.
Mhm.
Zeszły rok, 2024, sztyca, już taka na dwa czujniki.
Okej. Tą poznaję. Tą poznaję.
No, ta już dała nam fajnych ryb, nie?
No.
Fajnych wspomnień.
Tak.
Mam nadzieję, że ta najnowsza da jeszcze lepsze na w tym roku.
To poznaję.
No i w tym roku jeszcze wszedł ten funkcja sektorowania, nie? Wyboru pola, w którym sztyca ma chodzić.
A pokażesz?
Tak.
Zadajemy sobie pole, w którym ma pracować tyca, czyli przeszukiwać. Naciskamy przycisk i w momencie, jak go puścimy, to ten sektor, w którym sobie wybraliśmy, ona sobie przeszukuje.
Tak szybko to się programuje?
No i jak chcemy zatrzymać, to dotkniemy jakikolwiek przycisk, to możemy szukać na nowo ryby.
Okej.
Przestawiamy sobie, że w tej stronie chcemy sobie sektorować, no to ustawimy sobie ten, przestawimy, puszczamy
No. Ale jajca. I jedzie.
i sobie przeszukuje. Tutaj jest zakres, zmniejszamy lub zwiększamy zakres tego pola, a tam jest na dole na pedale prędkość osobno.
No. A.
Jest troszeczkę zmieniona.
Okej, tam jest prędkość.
Prędkość jest na pedale, a tutaj zakres przeszukiwania pola.
A tu zakres. Dobra.
No to z takich tam nowości.
Siema Domin, siema. Dobrze.
Także zapraszamy.
Będą ryby. Dziękuję.
Zapraszamy do kupna.
Tak.
Tak, zapraszamy do odwiedzin.
Stoisko numer 110.
110.
Takie ryby będziecie łapać. 110. O, jest i Hubert, zobaczcie. Najlepsze wędki od Hubrotca. Jeszcze coś jest. Zobaczcie, jakie wykałaczki.
Jest, Radziu, jest, jest.
Ojeju. Kurde, ile to waży? O Jezu, 40 gramów?
Tak, 40 gramów.
O. No, nieźle.
Za 30.
Ze 30? O jać. No. Dobrze, Hubert, ty masz stoisko 100, 112.
12.
Zapraszamy do Huberta. Dobra. Tu, tu, tu. To jest ta strefa wystawowa rękodzieła, a tu jest strefa, że tak powiem, komercyjna.
Proszę do mnie o...
Czyli łodzie. Tu są łodzie.
Ale może na innych też.
Zaraz pójdę. Łodzie, tu jest Mikado, ogromne stanowisko. Tam jest Abu Berkeley Savage, tam jest Wiley X, Nice, Geoff i Shimano. I zobaczcie, a tu się bawią. Holują ryby. Ale pojechał. Symulator holu. Dobrze, idę na swoje. Domina, jakość jest dobra? Coś widać? Geoff jest, Nice, Shimano. Mocna ekipa z Shimano. Dzisiaj jest no luźniej. Chociaż widzę, że tam się zagęszcza, ale nie ma kolejki na wejściu. Idę, idę, idę.
Jest towarzysz. Zobaczcie, to sławny, sławny towarzysz Gugała prowadzi live'a. Live spotkał live'a.
Nie kupujcie dżerków od tego pana, bo one w ogóle tam chodzą jak obrotówki.
Tak, wirówki. No.
Jest tak, jest kaszub-bait sąsiedzku.
Dzień dobry.
A zajrzyjmy sobie do nich.
Ja muszę wciągnąć brzuch. Teraz są dwa live'y.
Szczęść Boże.
Jest towarzysz Guga.
Ale cukierków narobiliście. Czy też uważasz, że woblery z kropką są łowniejsze?
Tak, zawsze celownik daje robotę.
To nie jest przypadek, nie? Zobaczcie, Kaszub nas podrabia.
To nie jest.
Adaś wczoraj wyprodukował pierwszy wobler z kropką i Kaszub już je ma na swoim.
<laughs> Mistrzostwo, nie?
Tak.
Jaki szybki.
Szybki.
No.
Fajne deseczki, łowne.
Chyba niedługo będą w Fatfishu. Gdzieś widziałem tego pana, z którym trzeba porozmawiać.
Jak będzie good price for me, why not?
No. Why not? Good price musi być. No. Jakość może być, dobrze. Jak jakość może być, to jest ok. No.
Jakoś to będzie.
U towarzysza też tam piszą, piszą ostro. No.
99 osób powstawali już. Bo przez pierwsze 2 minuty było zero, nie?
O!
Ja mówię, ja pierdzielę.
Tak?
Jeszcze nie robiłem live'a.
Musieli się obudzić. No. Dobra.
Do których w ogóle to dzisiaj są?
Do 16 oficjalnie.
Do 16.
Oficjalnie do 16, ale rok temu też było, że godzinę szybciej się zwinęli. Bo nie było ludzi.
No, bo już tak. Koło południa będzie taki pik, że będzie najwięcej ludzi.
No. A właśnie, to ja idę do Adasia. U Adasia tu się nie da dojść, bo tu jest tyle ludzi. Tam jest prezes Adam. Why not? Prezes Adam.
Okolice Iławy. Czy będziemy na targach?
Dobra. Idziemy tam. Dobra.
Dobra.
Słuchajcie, ja wracam na stanowisko. Pozdrawiam Was i zapraszamy stanowisko numer 10. No.
Drobno ogarnąć.